Zaczynamy od San Antonio Spurs. Jakie są wasze uwagi na ten temat?
Co do Spurs, trochę mieszane uczucia, bo myślę, że wszyscy, przynajmniej tutaj sobie zakładaliśmy, że trochę lepiej im pójdzie. Nie mówię tu może o jakimś niesamowitym wyniku, ale jednak bilans 3-16 pozostawia wiele do życzenia. No zwłaszcza, że w pierwszych meczach mieli okazję zbić w bardzo wyrównanej końcówce Phoenixa, są co prawda osłabionych, ale nadal budziło to pewne nadzieje, no i też w końcu na takim profesjonalnym już meczu zobaczyć, co zasięg Wemby'ego potrafi zrobić w obronie, no bo to wiadomo, każdy był pod wrażeniem w preseason, ale to, co się zaczęło dziać w meczach głównego sezonu zasadniczego, no to przechodziło tak naprawdę ludzkie pojęcie, no bo ludzie nie mogli tak naprawdę oddać rzutu w promieniu 2 metrów od niego przynajmniej, tak mówię, to już nawet nie próbowali tego robić. A no, kto próbował, to bardzo szybko nabijał tak naprawdę statystykę bloków. A co do Spursów, trochę no, większy poligon doświadczalny niż bym się spodziewał, no bo Sochan na rozegraniu, moim zdaniem to dosyć <laughs> ciekawa sprawa, bo jak na razie no, trzeba przyznać sobie, zdać sobie sprawę z tego, że Spurs nie mają po prostu typowego rozgrywającego i przy uczeniu tego Jeremiego jest, uważam, że dosyć dobrym posunięciem, bo będzie po prostu robił w formie takiego point forwarda, czy może w późniejszej wersji takiego, nie wiem, Draymonda Greena po prostu, ja to bardziej widzę w ten sposób, bo to, że nazywamy to rozgrywającym, to wcale nie oznacza, że to jest stricte skillset rozgrywającego, tylko bardziej widzenie przestrzeni na parkiecie, podejmowanie dobrych decyzji. Chodzi o to, żeby mądrze wykonywać pewne ruchy, co jakby nie patrzeć już można zauważyć w grze Jeremiego, że nawet przy prostych pick and rollach te rozwiązania zaczynają być coraz płynniejsze, że one nie są już tak oczywiste, a nawet jeżeli są, to tempo akcji jest szybsze. No na pewno, może w Polsce rzadziej tego słychać, ale za oceanem bardzo głośno się też mówi o tym, że za rzadko podaje do Wemby'ego, ale to chyba nawet nie tylko on, co cała drużyna. Więc to też jest taka dosyć bardzo specyficzna sytuacja, bo mamy zawodnika w postaci Wiktora, który jest no niesamowicie nieszablonowym zawodnikiem, no bo nie można tutaj wpisać go w żaden szablon, jeżeli <laughs> mamy takie parametry. No ale nadal jest takie poczucie niewykorzystania go. Z drugiej strony jego samodzielne, że tak powiem, kreowanie jeszcze pozostawia pewne jakby trochę do życzenia i z jednej strony fajnie byłoby jak to typowego rookie w drużynie z dna tabeli napompować, że tak powiem, tą piłką, dać mu ograć się, z drugiej strony nie w taki sposób działają San Antonio Spurs, więc tutaj mam dosyć taki duży dysonans pomiędzy tymi dwoma stronami. No na razie można było powiedzieć, że bilans sugerowałby, że jednak fajnie byłoby pójść w taką bardziej łopatologiczną, prostą koszykówkę i pokazać, co Wemby tak naprawdę może zdziałać sam z piłką. No ale to nadal świeży sezon, nadal młoda drużyna.
No tak, Rafał nam tutaj dużo wątków przedstawił. Rzeczywiście, no, ja bym powiedział troszkę krócej, no jest tragedia, jeżeli chodzi o Spurs, no bo na razie idą na 12-13 wygranych w całym sezonie w 82 meczach. No mam nadzieję, że aż tak tragicznie nie będzie, bo teraz bez 14 kolejnych porażek, w ogóle z tych już 16 niepowodzeń to 8 było dwucyfrowych, no parę takich klęsk 40-30 punktami. Na dodatek jest pewna zła powtarzalność, bo jak doskonale wiecie i pewnie nasi widzowie, słuchacze też, którzy orientują się troszkę w koszykówce, że generalnie, zresztą w sporcie też na tym polega to wszystko, żeby była pewna powtarzalność zachowań, tak, nawyków, manewrów i tak dalej. Tutaj można czuć się bardzo rozczarowanym, bo tu jest taka totalnie zła powtarzalność, czyli tak, często Spurs zaczynają bardzo dobrze, obejmują dwucyfrowe prowadzenia, tam nawet ponad 20 punktami prowadzili i przegrali. Na razie są specjalistami całej ligi, jeżeli chodzi o przegrywanie meczów, w których prowadzą dwucyfrowo. No i ja dostrzegam Spurs, oglądam no niemal wszystkie ich mecze prawie w całości, chociaż one są bardzo do siebie podobne. Wszystko polega na tym, że tak naprawdę jest pełen bałagan. Tragiczny jest powrót do obrony, to w ogóle nie do uwierzenia, że to jest drużyna NBA, to co się dzieje właśnie w tych momentach takich kluczowych, kiedy przeciwnicy odrabiają straty, to przyznam szczerze, że transition defense, który rzeczywiście wymaga i organizacji, i współpracy, i właśnie chociażby prawdziwego rozgrywającego. Znaczy pewnie nigdy nie będzie prawdziwym rozgrywającym Jeremi, bo teraz w koszykówce jest niewielu tych rozgrywających, ale ja myślę, że ten eksperyment, jak to nazwał Gregg Popovich, be Jeremy, tak, czyli niby Jeremy ma być sobą, ale jak on może być sobą, jak on dotychczas był głównie stoperem, tak, był zawodnikiem, przez którego tam przychodziły piłki, fajnie nawet z tych narożników boiska potrafił rozciągać, natomiast w tej chwili on absolutnie nie jest rozgrywającym, on jest tylko tak zwanym inicjatorem, to znaczy on tak, często przeprowadza piłkę na pole ataku, wyprowadza to pierwsze podanie i inicjuje ruch piłki, potem bardzo rzadko ta piłka do niego wraca. Jak pokazują statystyki, kiedy on jest na parkiecie, drużyna ma ten atak, efektywność ataku, no bo to jakoś się obiektywizuje, o jakieś 15-16 punktów gorszy niż wtedy, kiedy jest troszkę inne ustawienie i on nie gra na jedynce. Ja myślę, że Jeremiemu też jest bardzo trudno z Wembim współpracować, bo Wemby ma taki nawyk, że on nie atakuje tych niższych z reguły przeciwników, których ma przeciwko sobie, tylko odchodzi od kosza. Bardzo ładnie gra Wemby wszystkie pop-outy, ale no chyba troszkę nie o to chodziło. I tutaj ja myślę, że oby nam się Jeremi nie stał troszkę ofiarą tego powiedziałbym, troszkę egoistycznego pomysłu coacha Pope'a, z tego względu, że No i tak tutaj Jeremi, który sam wyrażał swoje wątpliwości co do tego swojego grania na pozycji point forward. Natomiast oby to się tak nie skończyło przy fatalnej ławce, no naprawdę bardzo słabej ławce wobec kontuzji jeszcze, prawda, gdzieś tam nam Devin Vassell wypadał, potem pojawiał się jako rezerwowy. Natomiast zobaczmy, jak wiele stracił Keldon Johnson, jak ta sytuacja, kiedy jest tak zwana reorientacja w kierunku Wembiego. Wemby jest graczem, który sam się nie wykreuje, prawda? On potrzebuje kogoś, kto mu tę grę zrobi, a tym bardziej jeszcze jak w NBA od razu odczytano tę jego tendencję, że on nie lubi kontaktowej koszykówki z wielu powodów, no chociażby środek ciężkości nie w tym miejscu. Natomiast no, przede wszystkim brak jedynki powoduje straty, tak? Brak jedynki powoduje brak przechwytów. No tutaj w tej klasyfikacji są najgorsi w NBA koszykarze Spurs. No i ten powrót do obrony, który powoduje, że oni no bilans mają jak żaden zespół na minusie dwucyfrowy. I tutaj można by te wątki jakoś, powiedzmy, tłumaczyć to popkulturą, tak, że z Pope'em podpisano, Pope, który w styczniu będzie miał 75 lat, z Pope'em podpisano nowy kontrakt do 2028 roku. Ja przyznam szczerze, że ta popkultura w tej chwili mnie zupełnie nie przekonuje. Wręcz przeciwnie, oni nie idą w dobrym kierunku, oni idą w złym kierunku. A być może wytłumaczeniem tego wszystkiego może być fakt, że chyba Pope nie znalazł właściwego momentu, żeby zakończyć swoją trenerską karierę. Myślę, że on może ostatnio jak był z zespołem w play-in, prawda, w 2021 roku, może to powinno nastąpić. No i do tego jeszcze dochodzi ta fatalna polityka, że jak nam gracz się troszkę rozwija, ale wiadomo, że trzeba będzie z nim podpisać jakiś wyższy kontrakt, no to on odchodzi, tutaj można kilkunastu takich graczy wymienić, no nie tylko Dejounte Murraya, czy Derricka White'a, czy no nawet mniejszej klasy zawodników, tak, nie wiem, Lonnie Walker też fajnie się rozwijał i potem w innych zespołach się sprowadzał. Ja myślę, że w tej chwili Spurs to są takim zespołem, który nie do końca spełnia wymogi NBA i na dodatek przeciwnicy to wiedzą, pozwalają sobie na te straty, nawet tam pod 20 punktów, a i tak wygrywają. Także troszkę oby też to się nie zakończyło tak, że na przykład Jeremi, mimo że jest ciągle czołowym, może nawet stoperem całej ligi, bo on <laughs> często ma mecze, kiedy pilnuje powiedzmy i De'Aarona Foxa i Domasa Sabonisa, co też jest fenomenem. Natomiast oby Pope, który ma tam władzę absolutną, a to nigdy do niczego dobrego nie doprowadza, nie zdecydował, że a, taki fajny jest ten Jeremi, to jednak Tre Jones wróci do pierwszej piątki, bo on lepiej współpracuje z Wembym, jest prawdziwszą jedynką, w poprzednim sezonie nawet niezłe notowania. Natomiast no, Jeremi przesunięty do rezerwowych będzie tam miał dużo minut, ale to już zupełnie, zupełnie inna sytuacja. Także no, tutaj bym powiedział, dla mnie wielkie rozczarowanie. Chyba większość z nas, także Amerykanów, dało się nabić w butelkę przez te wszystkie PR-owe manewry. Przypomnę, że z 10 meczów u siebie koszykarze Spurs przegrali już 9, a i tak na 8 mieli sold outy.
Dwa ostatnie mecze dopiero bez kompletów, czyli z Atlanta Hawks i z Miami Heat, no bo nawet racjonalni ludzie już przestają, tak powiem, to kupować, prawda, że fajna drużyna walczy, walczy, no ale przegrywa. Cały czas powtarzam, że NBA to nie jest liga do przegrywania i myślenia o przyszłości, tylko tu i teraz. No i teraz w tej chwili te bilety rzeczywiście już po parę dolarów są chyba na kolejny mecz u siebie, to za $9 te najtańsze. To jest kłopot też dla całej ligi, no bo tacy Spurs, jaką oni stanowią atrakcję, jak przyjeżdżają do nas na jedyny mecz w sezonie albo nawet na jeden z dwóch, tak? No to widać także i w innych halach te bilety są tanie i tutaj nikt na tym nie zyskuje już. Spurs też nie, no na Wemby'ego jeszcze się chodzi, tak, na jakiś raz w roku, ale Wemby, no fajne statystyki, ale to są takie statystyki wszystko na minus dla drużyny.
To, że ci Spurs wyglądają tak nie za bardzo perspektywicznie, to nie mogę się z tym zgodzić akurat. Nawet mimo tego, że nie wygrywają tych meczy, to jednak no, trzeba sobie powiedzieć, że to jest po prostu rebuild i możemy mówić tutaj o wygrywaniu. No to, co Wojtku powiedziałeś, to, że te bilety są coraz tańsze i coraz mniej osób przychodzi, no to to jest jakiś sygnał, że coś jest nie tak, no ale z drugiej strony, jeżeli zobaczymy taki młody zespół, no to najgorsze, co może się dla nich zdarzyć pod względem wygrywania za jakieś, nie wiem, 5-6 lat, kiedy te chłopaki, które będą już w prime swoim, to właśnie zająć takie 11-12 miejsce, to by było najgorsze, no bo oni jeszcze potrzebują kilka elementów tej układanki, a San Antonio to nie jest raczej miejsce, gdzie można sobie podpisać Kawhi'a Leonarda. No, oczywiście grał, ale jeżeli chodzi o rynek wolnych agentów, więc mimo tego, że oni jakoś nie szaleją, jeżeli chodzi o wyniki, no to jest ta młodzież, przecież Keldon Johnson, lider zespołu, on ma 24 lata mniej więcej. Poza tym Wembanyama, Sochan, to wszystko są chłopaki 20 parę lat. Wembanyama jeszcze jest nastolatkiem przecież, więc no niby są rozczarowania, że nie ma wyników, ale z drugiej strony no nie możemy za bardzo wymagać od aż tak młodego składu wyników. No tak samo sytuacja w Detroit jest przecież, gdzie no fatalnie grają Pistons, którzy nie wygrali w zeszłym miesiącu ani jednego meczu, podpisali Montiego Williamsa, no ale no sam trener nie wygra im meczów, a to też jest bardzo młoda drużyna, więc no w takim przypadku no to nie w tym sezonie jeszcze i w następnym też nie, no nie oczekujmy jakichś fajerwerków z tej strony. Cieszmy się tym, że naprawdę widać, może nie do końca w statystykach, chociaż bardzo poprawił się Jeremi w rzutach trzypunktowych, to jednak jeżeli chodzi o taki test oka, jak to się ładnie mówi, to moim zdaniem bardzo ładnie nam się Jeremi rozwija. On jest tak naprawdę no powiedzmy z tygodnia na tydzień, bo już tego progresu skokowego nie widać, ale widać, że jest coraz bardziej pewny i to dla nas i dla ewentualnej przyszłości reprezentacji jest takim bardzo dobrym sygnałem, że Jeremy się rozwija. A jeżeli chodzi o samych Spurs, no to na tyle jest tam zdrowa kultura, są ci weterani, nie było z tego co pamiętam żadnych kontrowersji z tym zespołem, więc naprawdę no, to, że przegrywają i nie ma jakiejś super atmosfery w tym momencie, no to już trudno, no ale tak to czasami jest w NBA, że trzeba po prostu zrobić ten rebuild, żeby mieć kim grać za kilka lat i walczyć o najwyższym celem, jaki jest mistrzostwo po prostu.
Nie, pewnie ja bym się z tym zgadzał, bo ja jakby świadomie troszkę taki kijek w mrowisko włożyłem, bo przede wszystkim oni nie grają jak ten młody zespół, bo tak, na tablicach są przeciętni. Jeżeli chodzi o wymuszanie strat przeciwnika, to powinno być charakterystyczne dla młodej drużyny, prawda? Własne straty też się powinno ograniczać mimo wszystko. Oni nie grają koszykówki szybkościowej, no bo jakby nie ma z czego, tak? No nie mamy przewagi na tablicach, nie mamy przechwytów, no to nie będziemy grali koszykówki szybkościowej. No i to, jaką skuteczność przeciwko nim mają przeciwnicy, no to można tłumaczyć młodością, tak? No bo przeciwnik jest inteligentniejszy, lepiej zorganizowany. Natomiast ja przypomnę, że to już jest taki piąty sezon, kiedy niby jest jakiś rebuild, ale to tak naprawdę no potem i tak ci liderzy tych odbudowywanych pozornie drużyn odchodzą, tak? No już ich nie ma tutaj, tak jak wspomniałem, kilkunastu zawodników można wymienić. Poza tym ci, którzy się przydawali nawet jako role players, nie wiem, tu mi się przypomniał Trey Lyles, ten Australijczyk Landale, tak? No, nie wiem, nawet w jakimś stopniu Bryn Forbes, tak? Oni nie funkcjonowali u Grega Popowicza, ale okazuje się, że nawet taki Eubanks to potrafi być wartościowym zmiennikiem w drużynie nowej, w której jest, czyli w Phoenix Suns. No i tak naprawdę niedobrze jest, jeżeli jednocześnie coach, który jest weteranem, przypomnę, przy bilansie 3-15 w 96 roku Gregg Popovich zwolnił Boba Hilla, a Bob Hill w dwóch wcześniejszych sezonach San Antonio Spurs był w finale konferencji albo w półfinale konferencji, średnio wygrywał 60,5 meczu w sezonie. Teraz Gregg Popovich ma sam bilans 3-16 po 0-14 jeszcze i w ogóle nikt o tym nie mówi. Pamiętacie taką sytuację w meczu przeciwko Clippers? Gregg Popovich zrobił coś, co się nigdy wcześniej w NBA nie wydarzyło. Czyli podszedł do mikrofonu, poprosił anonsera, na chwilę do widowni się zwrócił, żeby tam nie buczała, tak, na Kawhi Leonarda i zresztą nie tylko jego. Jaki był efekt? To buczenie było jeszcze głośniejsze. Ja myślę, że po prostu widownia nie dość, że nie aż tak że tak powiem, uszanowała pozycję Gregga Popovicha, to jakby pokazała mu, że też, żeby zajął się swoimi sprawami, bo nie jest dobrze w tym względzie. Owszem, były takie przypadki w lidze akademickiej, ale to zupełnie inne środowisko, tak? No tam bilety czasami nawet droższe, tak? Ale to często studenci mają zniżki, to jest lokalne środowisko. Tu mamy dumę południowo-zachodniego Teksasu. No i ja myślę, że przy okazji tej sytuacji tam niezła burza się wywołała w Stanach Zjednoczonych, bo paru takich, bym powiedział, autorytatywnych czy autorytarnych także i w tym względzie komentatorów, no, na czele ze ścisłą czołówką, oni nagle zaczęli przypominać, jak to było z tym Gregiem Popowiczem, że on wcale nie jest taki komunikatywny, a to jakby pierwszy warunek dla coacha w NBA. Po drugie, że on źle traktował media, no bo wszystkie te jego rozmówki pewnie pamiętacie przez ostatnich nawet kilkanaście sezonów. Te rozmówki polegały na tym, że czasami Pope nawet do dziennikarza powiedział, możesz mi zadać jedno pytanie, dobra, dwa maksimum, tak? No jakby to też nie jest jego rola, tym bardziej on się taki stał untouchable, jak mówiono kiedyś o wybitnych drużynach. Ja myślę, że to jest wszystko niezdrowe i na dodatek nie ma tam kogoś, kto by pozytywnie na Pope'a wpłynął, no bo jego człowiekiem jest ten generalny menedżer, tak, no też gość z trzeciej ligi akademickiej, grał w trzeciej lidze akademickiej. Ktoś powie, Popowicz też był coachem w trzeciej lidze akademickiej, ale nie wiem, czy wiecie, jaki miał bilans, 76-129 przez 7 sezonów z taką małą szkołą w Pomonie. No i to zwolnienie Boba Hilla, ja to bardzo często wytykam Popowiczowi, że to było nieetyczne, nieeleganckie, tam była sytuacja pełnych kontuzji Dominika Wilkinsa, Seana Elliotta, Davida Robinsona, jeszcze paru. Po prostu Pope jako przełożony Boba Hilla, który nie bez, no dłużej pracował jeszcze niż Pope oczywiście w NBA. Także no nie podoba mi się ta sytuacja i myślę, że w tym klubie też niewiele się dobrego wydarzy w sensie jakby budowania struktury i będzie to dołowało tych chłopaków, którzy na dodatek widzą, że tam nikt nie chce przyjść, a jak ktoś przyjdzie, to jak tylko to jest możliwe. No nawet, nie wiem, Keita Bates Diop, tak, czy Diop, on też jest wartościowym zawodnikiem w Phoenix Suns, a tymczasem on był traktowany jak takie mięso armatnie, nawet miałem okazję w poprzednim sezonie widzieć to na żywo. Wydaje mi się, że Gregg Popovich może ze względu na wiek, może na to, że w jednym miejscu jest 27 lat, jeszcze nie licząc nawet 4 lat, jak był asystentem, tak, Larry'ego Browna, tam lat 80. i 90. Ja to widzę bardzo źle w perspektywie, bo no nie ma postępu, jest trzeci sezon regresu i to jakiego?
Znaczy, no tutaj wydaje mi się, że chyba kluczem jest to, że przez 20 lat był to taki złoty standard i wiadomo, można było sporo wybaczyć, bo ekscentryk, bo specyficznie się odnosi do mediów, ale idą za tym wyniki, idzie też za tym pewna taka osnowa niedoścignionej kultury, po prostu, no bo tam każdy z graczy miał jakieś hobby, sobie tu z Borisem Diawem porozmawia o kawie, tutaj z kimś innym o sztuce, jakby no to
Wina jakie wina pić, tak?
tak, dokładnie, to dosyć była bardzo specyficzna, niespotykana kultura, tylko że miał tą przyjemność, że była trwałość pewnego trzonu, która była potem stopniowo wymieniana, a wiadomo, że ta święta trójka tak naprawdę, Tim Duncan, Manu Ginobili i Tony Parker, no potem jeszcze z Kawhi'em Leonardem oczywiście, no ale to już w późniejszym etapie, stanowili tą jakby złotą jakość, którą ciężko było popsuć i mądrym rotowaniem składu, uzupełnianiem, odświeżaniem go można było trzymać ten poziom. No w przypadku, kiedy no ta koszykówka na przestrzeni 20 lat, na przestrzeni 5 tak naprawdę lat zmieniła się raz, dwa, trzy razy tak naprawdę, no bo od fenomenu trójek przeszliśmy do fenomenu środkowych i dużych zawodników, od wszechstronności graczy skrzydłowych po wielozadaniowość tak naprawdę każdego zawodnika. No wiele się naprawdę, nie wiem czy jakakolwiek dyscyplina sportu tak szybko wyewoluowała na przestrzeni tak krótkiego czasu i wydaje mi się, że ciężko jest mu się odnaleźć po prostu w sytuacji, w której tyle się zmieniło, tego trzonu nie ma i musi zbudować wszystkiego od nowa, tak? To jest jednak spore wyzwanie, bo co innego obudowywać, pielęgnować to, co już jest, ulepszać, dopieścić, a co innego stworzyć wszystko naprawdę na nowo z nową filozofią, no bo tu już nie możemy unikać rzutów trzypunktowych, no bo zawsze było, że uważam to za pewną taką loterię, no bo jest pewną loterią, tylko że doszliśmy do takiego poziomu skuteczności i też tego, co otwiera ten rzut za trzy, nawet jeżeli nie wpadnie, no to chyba najłatwiej widać na przykładzie, no może już ekstremalnym przykładzie, ale Stefana Curry'ego, że on nie, bez piłki, nawet nie dotykając jej, generuje taką przestrzeń, że grając na dwóch totalnie non-shooterów można nadal mieć dla nich miejsce do gry, tak? Więc wydaje mi się, że tu może być spory problem po prostu tego, żeby zastanowić się i zobaczyć, że pora na gruntowne zmiany. I tutaj już mamy 19-latków, 20-latków, 24-latków, którzy może niekoniecznie będą właśnie popijać po obiedzie kawę i porozmawiać o winach, mają po prostu inną generację. Więc
Podkreślić trzeba, prawda, Rafale, że popkultura jak najbardziej te dwa kolejne play-offy, tak? No wszystkie rekordy tam, liczby wygranych i tak dalej.
nie no,
Natomiast troszkę jakby już Pope nie nadążał za tym, jak te zmiany. Już było to widać, prawda?
zmiany.
To był pierwszy kryzys, kiedy Spurs pod względem rzutów za 3 punkty, ale w tej chwili ja o tyle negatywnie na to patrzę, że przede wszystkim nie ma obrony przeciwko akcjom przeciwnika, prawda? I to jest problem. No, ich leją tymi trójkami przeciwnicy, kontrą, łatwymi punktami z pola 3 sekund. No z reguły to jest standard, prawda? Myślę, że gdyby na swojej drodze gdzieś po tej koncepcji, może Tim Duncan, może Becky Hammon, tak, następcami Grega Popovicha, on ciągle głodny tego coachingu, Zresztą no, trudno mu się dziwić, tak? No i też przypomnijmy, że Spurs byli mistrzami wyciągania graczy, którzy nie obciążali budżetu, a graczy z całego świata, no cała koalicja Argentyńczyków, tak, no że wspomnę, nie wiem, Rasho Nasterowicza, paru Francuzów, bo nie tylko Tony Parker i Boris Diaw, także w ogóle klub Spurs jest taki troszkę dziwny, trochę taki dziwny zespół, oni w poprzednim sezonie to w ogóle nie spełniali, właściwie powinni zapłacić karę za to, że dolnego salary nawet nie wypełnili. Natomiast no, w tym sezonie troszkę więcej wydają, bo to między innymi Wemby, tak, ale generalnie to też jest drużyna, która tam wydaje 138 milionów dolarów, więc to nie jest jakieś szaleństwo. Także no ja tak krytycznie się przyglądam, bo pamiętam wspaniałości San Antonio Spurs od 99 roku, no, ile razy w tym San Antonio się bywało, jak fantastyczne miejsce, nawet jeszcze Alamodome i tak dalej. Natomiast tutaj myślę, że nie ma pomysłu, co dalej z tym Popem zrobić, prawda? Czy rodzina Bufordów, czy Holtów, która tam jeszcze do niedawna o wszystkim decydowała. No nie ma kogoś, kto by jakby przekonał Pope'a, że może z innej pozycji, prawda, takiego właśnie, no bo jednocześnie prezydent i coach i jego człowiek jako GM, to z tego się tutaj mąki nie, z tej mąki nie będzie chleba.